Tak, Omega Ruby i Alpha Sapphire już niebawem. Tak, pokaż nam to. Nie mogę się doczekać. Też skaczę z radości. Tak. To są okładki nadchodzących gier. Groudon, Kyogre. Pięknie wyglądają. Tak, wszystko będzie na konsoli Game Boy, Nintendo DS. Powiedz, że masz to.
ゲーム画面をちょっとだけ見せちゃうの。こちらです。
Groudon.
すごい。
A. Więcej. Tak, po reklamach, 1000 godzin później. Na serio?
この夏の映画特別前売り券をゲットするともらえるダークライを受け取りにやってきました。それでは行ってきます。
ダークライの受け取りにやってきたユキトディレクター。
Co? Na temat Darkraia? Tak, Darkrai będzie możliwy do pobrania za pomocą do pobrania w kinie Dianku i Kokon Destrukcji. Właśnie na tym filmie Pokemon będzie możliwość otrzymania eventowego, specjalnego Pokemona do gier Pokemon X i Pokemon Y. W Europie ten event prawdopodobnie
そのまま接続できるから
nie ujrzy światła dziennego.
続いてゲームのタイトルメニューで不思議な贈り物を選んで映画特別前売り券についているプレゼントコードを入力と。あとはゲームを始めてポケモンセンターにいる青い服のお姉さんに話しかけて、よし、ダークライを手に入れたぞ。
このダークライで打倒ロビンを目指すユキトディレクターであった。
Tak, kolekcjonerska gra karciana.
カードゲームもメガ進化。60枚デッキでいきなりメガバトル。ポケモンカードゲーム XY メガバトルデッキ60拡張パックも。
U nas w Polsce dostępne są właśnie boosterki z serii XY Flashfire.
Pokemon Battle Trozei. Jest to właśnie gra na Nintendo 3DS-a, którą w Polsce możemy dostać jedynie właśnie z Nintendo eShopu do pobrania za pomocą internetu. Teraz mi się właduje. I europejska nazwa to Pokemon Link Battle. Film Pokemon, Diankle i Kokon Destrukcji. Tak reklamują w Japonii filmy. <laughs> Tak. I przypominają o Diankle do pobrania. Dobra.
ポケモンゲット TV はタカラトミーとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
Pokażecie mi coś więcej? Na temat nadchodzących gier Pokemon Omega Ruby i Alpha Sapphire? Tak! Kyogre, czyli tak jak się domyślać można, są to intra do gier. Co? Muszą trzymać nas w napięciu. Pokażcie to.
ちょっとだけだったけど大興奮しちゃったよ。いや、すごかったね。
No. Tak. W Pokemon Ruby jest Pokemon Groudon, a w Pokemon Sapphire jest Kyogre. I co w związku z tym? Mega ewolucje? Tak, te Pokemony będą posiadały mega ewolucje?
さあ、ドキドキワクワクですけれども、またね、追加情報が入り次第すぐにまたお伝えいたします。皆さんお楽しみに。
さあ、これで本日のポケテレの番組すべてオンエアいたしました。ゲストの皆さんいかがでしたか？
Co w następnym odcinku? Ale się dowiedzieliśmy, ale się dowiedzieliśmy. Fragment intra. Ojejku.
みんな頼んだぞ。じゃあ今から取材だ。
Trzeba czekać na kolejny odcinek, aby dowiedzieć się znacznie ciekawszych rzeczy.
獲得したプレゼントが欲しい人は
Premiera już w listopadzie. Nie mogę doczekać się, aż cokolwiek ruszy w tej sprawie.
ご応募ください。次回アニメポケットモンスター XY は
Anime Pokemon XY. Yume ga aru.
元気のないプ ラベベを救うため、
Kimi no de kureta no sa so sa.
老夫婦グレーとハンナの笑顔を取り戻すためにサトシたちが妖精の花を探す。
Tapi ni deru.
妖精の花はどこかしら。よし、プラベベ、私と一緒に行こう。
Dobra, i chyba to już koniec. Tak, Snorlax mówi wam cześć.
ダイヤのエース。
Koniec.
モンスターに乗ってフィールドを華麗に舞う。これが
Podsumowanie. Dowiedzieliśmy się tego, że będą mega ewolucje legendarnych Pokemonów. Fragment intra. Co mogę wam jeszcze pokazać? Oryginalne intro właśnie z Pokemon Ruby oraz Pokemon Sapphire. Tak. Chwila, moment. Przygotuję sobie miejscówkę. I starto. Jak widać, dwie wersje różnią się tym, że na jednej jest właśnie dziewczyna, na drugiej chłopak. Jedna postać znajduje się w górach, w lesie, druga nad morzem. I teraz Pokemony wśród walk. Sharpedo, Duskull, Mudkip, Torchic, Mudkip i Torchic. Oraz legendarne Pokemony Groudon i Kyogre.
Więc tak, widzimy się niebawem w kolejnych filmikach, czekając na nadchodzące gry Omega Ruby i Alpha Sapphire. W jakich wersjach językowych? Na pewno angielskich. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Wejdźcie na nasz profil na Facebooku, na stronę internetową i zapraszam Was do komentowania i oceniania filmików. Kolejne materiały już niebawem. Dziękuję za to, że oglądaliście ten film. Do zobaczenia. Na razie, cześć. O, tak się stało, że Puszka też nawiązuje do Hoenn. Facebook.com/Hikomikos. Możecie również dołączyć do naszej grupy fanów nadchodzących gier właśnie Omega Ruby i Alpha Sapphire. Link widoczny w opisie filmiku. Do zobaczenia, cześć.